No siemano, jak mnie widać, jak mnie słychać. Dzisiaj jesteśmy nad moją lokalną, można by rzec nawet rodzinną wodą, dlatego że jechałem tutaj dzisiaj dosłownie 5 minut samochodem. Na celowniku dzisiaj jakieś okonie, szczupaki, może klenie, dlatego że tego tutaj w tej rzece podobno trochę pływa. Zobaczymy, czy coś się uda dzisiaj wyłuskać, ale patrząc na aktywność i stan wody, może być całkiem ciężko. Zobaczymy, aktualnie na wędce jest minołek piątka pływający, także można spokojnie tutaj połowić na wypuszczanego, puścić takiego woblerka gdzieś pod konar, dać mu tutaj się zakręcić pod jakimś drzewkiem. Tak naprawdę nie wiem, czego mógłbym się tutaj dzisiaj spodziewać, dlatego że jest to bardzo ładna rzeka, na którą trzeba mieć specjalne pozwolenie. Nie będę tutaj może zdradzał szczegółów, ale piękna, nizinna rzeka, gdzie widać, że kurczę, ta ryba mogłaby tutaj stać, ale jeszcze dobrze jej nie znam. I mimo tego, że mam do niej naprawdę blisko, to byłem w tym roku tutaj może 2 razy, także nie korzystam być może z uroków tutaj lokalnej przyrody. Jeżdżę cały czas gdzieś na Mazury, na ogromne szczupaki, a czasami wystarczy dosłownie 5 minut od domu i jest się w naprawdę ładnym miejscu. Także no zobaczymy. Idę na następną miejscówkę, bo tutaj chyba nic nie uświadczę. Zaraz się wyłonię zza krzaków i pokażę, jakie to są ładne widoczki. Proszę bardzo. Taka łąka. Mieć tutaj chatę na takiej łące, przy takiej rzece, to kurde marzenie. No, tak widzę, że ktoś sobie jakiś pomościk nawet zrobił. Całkiem ładny, odświeżony widzę. Niespleśniały. Sobie wyjdziemy na niego. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. No kurde, ktoś tutaj się ustawił. Jakaś tabliczka jest, co to jest? Własność prywatna. Nie niszcz, zabierz swoje śmieci. Spoko. Spoko, gościu. Dobra, jesteśmy. Stabilnie. Swoją drogą bardzo ciekawa wędka. Dlatego, że dzisiaj mam ze sobą SG4 518. I to jest taka wędka typowo, gdzie biorę ją, gdzie totalnie nie wiem, czego mogę się spodziewać. Bo tak naprawdę mogę na tej wędce wyrzucić od mini jakiegoś okoniowego, kleniowego woblerka 3 cm po gumę <laughs> 12-14 cm, może jakoś niedużą, ale lżejszą na szczupaka. Także można powiedzieć taki uniwersał na każde warunki. No zobaczymy, czy to odda.
Muszę wam się przyznać, że ta jesień, zresztą poprzednia tak samo chyba, nie jest dla mnie łaskawa, dlatego że kurczę, ciężko mi jest się wstrzelić w jakąkolwiek rybę, czy to na jeziorze, czy to na rzece. Tak jak wiosna była spoko, lato było spoko, nawet zima była ok. Tak teraz z wiosną, kurczę, ciężko mi jest się wstrzelić, a kurczę, nie ukrywam, nie wiem, zresztą sami powiedzcie, czy odcinki wędkarskie bez ryb są w porządku. W sensie, czy lubicie oglądać filmy. Ojejku, no i wpadłem w jakieś bagno. Czy lubicie oglądać filmy takie typowo wędkarskie, przyrodnicze, kiedy nie ma ryb, czy jednak, kurczę, wklejać głównie odcinki z rybami? Bo nie ukrywam, ciężko jest czasami wychodząc na, nie wiem, na godzinę, dwie, czy nawet 3 godziny złapać cokolwiek. A odcinek fajnie byłoby nagrać, także możecie dać znać w komentarzach, czy wam się takie podoba, takie biadolenie o Chopinie, czy nie. Ja przejdę tam dalej, zobaczę, czy w ogóle tam jest jakieś dojście do rzeki, bo tutaj na tym odcinku są strasznie duże skarpy. Nie wiem, jakby tutaj w ogóle podejść do jakiegoś wyjścia. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jest wejście i od razu myślę, że z 2 metry w dół. Także tutaj sobie nie porzucam. Wiem, że za chwilę tam jest jakaś piaszczysta plaża. Także z jednej strony fajnie, że piaszczysta, ale zawsze mi się piaszczyste plaże nie kojarzą z dobrymi miejscówkami. Bardziej o, takie coś jak tutaj jest, czyli jak rzeka płynie, nanosi tutaj jakieś piaski, jakieś liście. Najczęściej tam są właśnie jakieś zarośla i takie powalone drzewa po środku rzeki. To jest w ogóle moim zdaniem must have do przełowienia. Także no tutaj nawet nie ma jak podejść, nie? To właśnie zmora, nie, no dobra, będzie. Wbijam się tutaj. Swoją drogą to miałem dzisiaj jechać na bolenie, ale powiem wam szczerze, że poddałem się w tym roku. W tym roku, uwaga, uwaga, nie złapałem żadnego bolenia, będąc nad Wisłą dobre kilka razy, no może nie kilkanaście, ale no jest masakra. W tym roku stan Wisły to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. O, jest jakieś nieporozumienie, dlatego że wody to praktycznie nie ma, nie? Tak jak kiedyś się wychodziło na ostrogę i woda praktycznie się przelewała górą przez ostrogę, tak teraz na ostrogach wiślanych nawet nie tworzy się warkocz od szczytu w głąb rzeki. Także <laughs> tak jak zawsze byłem ja i myślę nie tylko ja nauczony łowić boleni w warkoczach, tak teraz niestety musiałem próbować bez, no i mi nie wychodziło.
Także jeżeli ktoś zna jakieś dobre boleniowe miejscówki w Warszawie i w okolicach, to bardzo chętnie przygarnę. Bo może jeszcze do końca roku, teraz mamy co prawda połowę października, ale może jeszcze coś się uda wyłuskać. Bo kupiłem sobie zestaw boleniowy, wędka, kołowrotek, przynęty, super. Ale efektów zero. Także takie życie. Raczej nie wychodzę z tego na plus. Nie wiem w ogóle, czy widzieliście taki patent. Odsunę kamerkę. Mam na wyposażeniu tak zwany chest bag, czyli taka torebka na klatę, gdzie wrzucam sobie podstawowe dwa pudełka, przynęty. O, i proszę bardzo. Mamy woblerki, mamy gumki. Tak naprawdę dzisiaj jestem gotowy od malutkich kleników, okonków po duże szczupaki, bo dlatego, że wziąłem ze sobą nawet takie trzynastki, czternastki gumy. Ale przy takim stanie wody wątpię, żeby jakakolwiek ryba powyżej 30 cm tutaj się uchowała. Dobra, weźmiemy sobie takiego ziomka. Dobra, połowów chyba czas dobiega końca. Jeszcze sobie dojdziemy tutaj chyba, nie wiem, czy dojdziemy do końca zapory, dlatego że już się robi coraz to ciemniej, ale z drugiej strony robi się też coraz głębiej, dlatego że tutaj się zatrzymuje woda. Ale kurczę, ciężko tutaj do tej wody też dojść. Przed chwilą złapałem jednego wędkarza. No to powiedział, swoją drogą miał założoną tego Buddę trzynastkę. Także kaliber jak na tą rzekę całkiem przyzwoity. Ale powiedział, że złapał jednego szczupaka. Także to znaczy, że coś tutaj pływa. Nadzieje mogą być, no ale dzisiaj już raczej chyba niczego nie ustrzelę. Jeszcze obejdę ten zakręt, żeby mieć czyste sumienie, że tutaj przyłowiłem tą miejscówkę do końca. I powoli wracam do domu, bo jeszcze jutro muszę zrobić jeden projekt na studia. Także keep working, keep working, hustling on project.
Już widzę, że to jest wybitnie niedostępne przejście. Nie chcę mi się włożyć w te krzaczory. A tam z drugiej strony pamiętam, bo ogólnie w tym miejscu już byłem. Pamiętam, że... Jajku. Pamiętam, że z drugiej strony były straszne bagniska. Dlatego na szczęście nauczony ostatnimi doświadczeniami wziąłem ze sobą wodery. Jak widać, o, nie widać. Wejla, nie widać. O, teraz widać. Także w ogóle polecam. Jeżeli szukacie, jakie tak naprawdę, jeżeli chcecie mieć wodery na wszystkie warunki, od zimy po samą jesień, przez wiosnę i lato, to polecam kupić sobie dwie pary woderów spodniobutów. Jedne to takie jak mam aktualnie na sobie, czyli wodery z Plawitexu, takie do bioder, które sobie zawieszacie na pasek i dzięki temu nie jesteście ubrani w nich całkowicie. No i też swoboda ruchów jest maksymalnie duża. A drugie, jeżeli chcecie sobie kupić, to kupcie sobie oddychające, takie aż po samą pierś. Dlatego, że one są fajne, ja akurat głównie używam do belly boata, ale też jak idę brodzić. No i tak naprawdę przez te dwie pary mam pogodzone spodniobuty, wodery na wszystkie pory roku. Także polecam. W ogóle firma Pros, nie jestem sponsorowany, ale goat. Goated, naprawdę. Dobre produkty robią w przyzwoitych cenach, plus polska firma, także nie ma się czego wstydzić. Jeszcze tylko na tą zimę, bo zresztą nie wiem, czy wiecie, ale od stycznia ruszamy już pełną parą na pstrągi, także niektórzy na zimę zamykają wędki na 4 spusty w szafie. Tak ja dopiero tak naprawdę już zaczynam sezon od początku stycznia, bo wkręciłem się w zeszłym roku w pstrągi. Może w sumie mogę nawet podesłać wam linka. Może nawet go zaraz zobaczycie, jak holuję jednego z pstrągów.
Świetna zabawa, naprawdę polecam. Jeżeli lubicie łowić na takiego przyczajonego i <laughs> lubicie też jeździć po całej Polsce, żeby złapać kilka rybek, bo mieszkacie w centralnej jej części, no to świetna zabawa, naprawdę. Tak jak od stycznia do maja pstrągi, a później od maja, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, szczupaki. Tak naprawdę dla mnie, nauczony ostatnimi doświadczeniami, wrzesień, październik, listopad, grudzień to są trzy według mnie najgorsze miesiące ostatnio dla mnie. Także no zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, jak pójdzie nowy początek sezonu. Ja się zapatruję świetnie, bo tak, sprzęt kupiony, przynęty kupione, pstrągowe i nie ukrywam, że jadę teraz na nowy rok. Planuję pojechać albo na pstrągi, tak typowo pstrągi, pstrągi, albo tak zwane trociopstrągi, czyli zrobić sobie wyjazd taki trociowo-pstrągowy, mimo tego, że na trociach się kompletnie nie znam, ale bardzo bym chciał poczuć taką rybę na kiju i pojechać gdzieś sobie nad morze na rozpoczęcie sezonu. Tylko obawiam się, że na początku samego sezonu może być bardzo dużo ludzi tam na tych rzekach typu, nie wiem, Reda, Ina i tak dalej, i tak dalej. No bo jak sezon rusza, taki typowo trociowy, no to nad brzegami rzek są po prostu tłumy i wiem, że nie można za bardzo sobie pofolgować w sylwestrową noc, tylko trzeba być o samym świcie nad wodą. No ale zobaczymy. Ja nad morze mam dobre kilka godzin jazdy, także jeszcze to będzie dopracowywane w najbliższym czasie. Zobaczymy, jak mi pójdzie. W sumie to nie wiem, czy iść dalej. Dobra, jeszcze przejdę dalej, może się uda dojść do wody. O, gdyby ta rzeka wyglądała na całej swojej długości tak jak tutaj, to bym bardzo chętnie na niej łowił. Dlatego, że widać, że to jest dużo wody. Jest całkiem głębokawo, dlatego że przed chwilą jak wszedłem w woderach, to metr, półtora metra od brzegu i już nie mogłem dalej wejść. No to już jest ładnie, kurczę, aż żal nie rzucić tutaj akurat ze szczupaczkiem. Zmieniłem kaliber.
Tutaj już wjeżdża alga czwórka. Przynęta, na którą chyba złowiłem najwięcej ryb w życiu. I tak naprawdę od szczupaków, malutkich pistolecików, po naprawdę ładne ryby i też okonie. Bo tak jak dla co po niektórych może by to się wydawało dziwne, ale na algę czwórkę naprawdę ładnie, ładnie walą okonki. I to... O super, już myślałem, że jest w pierwszym rzucie tutaj ryba, ale tylko zaczep. Dobra, więc w międzyczasie, jak <laughs> będę wyczepiał, dokończę myśl. Na algę czwórkę ładnie biorą okonki. Oczywiście raczej w lato, jak się po prostu rzuca w tę ławicę. No zawsze, o, wyczepiłem. Zawsze coś tam się uczepi. Ale naprawdę myślę, że gdybym miał wziąć jedną przynętę nad wodę, taką naprawdę jedną, jedną, tak jakby niektórzy powiedzieli, że jedną przynętę, którą miałbym wziąć na bezludną wyspę, no to byłaby to właśnie alga czwórka. To i szczupaki, i bolenie, i wiele innych gatunków ryb. Naprawdę, naprawdę ją lubi po prostu. No i kurde, rzucam w to samo miejsce. Znowu jest zaczep. Tak, muszę bardziej w środek rzucić. To się czepiają tutaj te rośliny. Widzę, że ktoś tutaj też łowił, bo leży puszka kukurydzy. Że może coś innego niż drapieżniki. Tutaj by chyciło. Dobra, to jest finito. No dzisiaj to jest finito. Ja się z wami powoli żegnam. Tylko jeszcze wyjdę na otwarty teren. Ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za dzisiejsze oglądanie. Niestety żadnej rybki nie uświadczyliśmy. Ale patrząc na to, że dzisiaj po studiach, po wykładzie wyskoczyłem na 2 godzinki nad wodę, to i tak lepszy wypad na świeże powietrze, niż miałbym gnić w domu. Także ja się zawijam już powoli do samochodu. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano.